Halo miśki, Kilos pięćdziesiąt trzy się kłania. Rozpoczynamy, znaczy kolejną misję w Call of Duty Black Ops.
Vietnam. Fucking Khe Sanh.
Jak chwila, to już oglądaliśmy, prawda?
Yeah, I was part of the S O G unit led by Frank Woods.
Tak, tak, to już oglądaliśmy. Gów Gos, ja pamiętam Franka Woodsa, tak, tak.
It was recon on covert Russian activity in Laos.
Misja zwiadowcza, Laos i w ogóle te sprawy, jak to się przyłącza? Tego typu sprawy, ocieplanie shadera, Boże, znowu ten przyjemny napis. Strasznie mi się chce nagrywać. Jest w ogóle pierwsza trzydzieści trzy, moi kochani. Nagrywam na nowym mikrofonie, mam wolną chatę i będę nagrywał całą noc, żeby byście mieli co oglądać, prawda? Zaraz kończy nam się amunicja, kończy się paliwo, o Boże! Ale ja już tu, ja już to przeszedłem ostatnio. Ale nie fajnie, ale nie fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie za cicho, bo jak będzie za cicho, to się wdenerwuję. Ja już ko-, zostaw, zostaw, a mnie ktoś zabił, ktoś mnie tutaj uderzył, moi kochani, ktoś mnie uderzył. Mm, od razu z góry przepraszam za, mm, za takie jakby zaziewanie w przyszłości, wiecie, bo jednak mam jakieś takie głupie wrażenie, że to może się zdarzyć, że będę ziewał w ogóle, a mam... O kurde, zabili, zabili go, o mój Boże. A mam zamiar nagrywać sporo dzisiaj, tej nocy po prostu, muszę, muszę dużo jak najwięcej nagrać. Dlatego gramy w Call of Duty Black Ops, aż mi się nie znudzi. Tak po prostu. Teraz se kosimy, no jak to, jak to jest przyjemne, nie, nie powiecie mi, że nie, takie, taka rzeź po prostu, takie, takie to jest takie kochane, takie, że mogę sobie przeładować karabinek, kurczaczki i mnie będzie gonił jakiś wie-, Zostaw mnie! Zabiję go! Dobra, zabiję go. Nie bójcie się. Przeładuję sobie na spokojnie tutaj, żebym nie musiał nigdzie chodzić i zaraz sprawdzę, moi drodzy, czy wszystko się ładnie nagrywa. Padł. Okejka. No i teraz biorę i jadę. A, to Woods, sorry, przepraszam, kochaniutki. Nakićkamy dalej. Strasznie klimatyczne misje w Wietnamie, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi to też przypomina Koda piątkę i to jest piękne, wiecie? Kurde bele, ja sobie to zaraz sam naładuję. Jak ja mam to zrobić w ogóle wszystko? Skupienie, moi kochani, pełna profesorka tak zwana. Bardzo fajny karabin też mamy. Już karabin to jest właściwie lekki karabin maszynowy, tak powinienem powiedzieć. Schodzimy coraz niżej. Boże, i te rozrywane ręce, te, te dziury w głowach, ta krew, te nogi, te buty. Te buty. O Boże. Coś mnie bije. Tutaj z tej strony nawet. Proszę mnie nie bić, proszę do mnie nie strzelać tak agresywnie. Ej, boję się. <laughs> Kucnę sobie. Ja muszę przeładować, proszę mnie nie, nie dotykać. Oni cały czas przylatują nowi, jak ja mam się tego pozbyć? Cholerstwa, no.
Jak coś czuję, że ta broń będzie idealna na trybie zombie, wiecie? A jakieś takie mam dziwne wrażenie. Zostaw! Ja mam cały czas wrażenie, jak mnie ktoś bije od tyłu, że mnie ktoś atakuje z broni, z kolby. Jak ja mam sobie z wami poradzić? Przecież wy co chwilę przychodzicie, no. No, panowie i panie, proszę, schodzimy. Jej runieczka. Do punktu kontrolnego trochę pogramy i zobaczę potem, czy się wszystko ładnie nagrywa z głosem. Mam mikrofon tuż przy mordzie, ustawiony jest na sto procent, więc wszystko powinno być jak najbardziej w porządku. No ale lepiej sprawdzić, lepiej wołać na zimne, skoro mam grać dzisiaj do znużenia. Ojojojku. Dobrze, że gramy na poziomie bardzo łatwym. Dobra, cel osiągnięty, zdobyliśmy wzgórze, właściwie je obroniliśmy, to tak powinno być. Łódź taki kurde cały, cały, taki cały w dziarach i w ogóle tego typu sprawy. Strasznie mi się podoba ten klimat niepowtarzalny. To nasze moździerze. O Boże, jaki rozpierdziel tu zrobiły. Ale tu nieładnie się zrobiło nagle. Tam taka ładna pustynia, wszystko super, a tutaj nagle o! Ach ten Laos, ach ten Laos! I cały czas do przodu, moi kochani, cały czas do góry, cały czas w górę, zdobywamy wzgórze, prawda? A co my mamy zrobić? Właściwie nawet nie wiem. Ale wiem, że <clears throat> delektuję się tymi rozrywanymi kończynami. Ale, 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 ja miałem teraz sprawdzić, moi drodzy, czy, czy, czy się wszystko dobrze nagrywa, także zaraz się widzimy. No, misiaczki, nagrywa się wszystko bardzo super sexy, super, bardzo ładnie, więc nie mam powodu do obaw. Z nowym mikrofonem wszystko nagrywa się łatwiej, nie muszę się praktycznie bawić w te całe ustawiania dźwięków. Osobno w grze, osobno mikrofon, osobno kurczę odsuwać ten mikrofon od mordy. Wystarczy, że mam taki stojaczek. On jest tutaj pięknie przy mojej twarzy. Ja sobie do tego mikrofonu mówię i wy mnie słuchacie. To jest takie piękne. Boże, jakie to jest piękne. Tyle krwi, tyle tego wszystkiego. Jeszcze helikopter jakiś, kryć się w okopach. To ja się ukryję w sumie. Jak się tu kładzie? Tu się nie kładzie, zapomniałem. Nie, kładzie się, dobrze pamiętałem. Dobra, przeładujmy, bo już się kończy amunicja. Wiecie co? Spróbujemy. Czy to jest A K czterdzieści siedem z miotaczem ognia? LOL? Co znaczy z miotaczem ognia? Wow! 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 Jaki to jest słodziusie! Miotacz ognia, ja mogę sobie pobawić jak w kodzie, jakie piękne palone ciała, kurczaczki. Mm, jak to pachnie, wszystko ładnie spalenizną, ojejku, jejku, jejku. Ale nie wiedziałem, że taka technika była już wtedy powszechnie używana w Wietnamie, kurczę. Takie miotacze ognia, nie? Ale to jest wszystko super. Bardzo mi się podoba zdobywanie tego wzgórza. Takie typowo jeszcze drugowojenne, taka rzeź, taka... O, taka właśnie, taka właśnie. <gasps> Wow! Cel osiągnięty, więc co się dzieje? Chyba się przewróciłem normalnie przez ten ogień, ten ogień, po prostu ognisty podmuch jakiś, no hello. Ale się biją. Weź coś zrób, Woods, weź coś zrób. Trzask go. I teraz ja, teraz moja kolej. Zostaw go, Wietnamczyku. Zostaw go. Pyk. Odrąbałem mu rękę? Ale jaja, widzieliście to? Odrąbałem mu rękę pieprzonym rewolwerem, nieźle. Czy ja mam jeszcze ten miotacz ognia? Nie mam. Mam! <laughs> O, ale super. Boże, jak ja się cieszę z takich małych rzeczy. Małe rzeczy, a tak cieszą. Patrzcie, mogę spalić wszystko. Czy to jest taki lotny ogień, jakiś taki kurczę... Jest bardziej jakiś gaz, cholera.
Chociaż właściwie to jest pewnie jakiś rodzaj gazu, więc się nie, nie wygłupiam teraz. Powtórzę ostatni komuta. Za mną zbliża się więcej Wietnamczyków. Wejdź do samochodu. Wchodzimy do samochodu i... O, teraz się zacznie. Skakuj na tył, łap za towa. To nasi, to nasi są. Losek. Kogo ja mam strzelać? Przeładuj no. Wygląda jak czołg, tak, ale jest znacznie zwrotniejszy. God damn it, nie czytam tego już. Okej, co się dzieje? To nasi, wyjeżdżamy. Obraniamy to wzgórze, panowie, obraniamy. A tamto jest ten czołg, okej. Okay. Pyk! Wow! Użyj kontrolera bardziej kier... <gasps> Jakie to jest epickie! A! Pięknie! Za pierwszym razem! Jeden z sześciu, ile ich tu będzie w takim razie? Pyk! Przepraszam, że tak piszczę, ale lubię to. Pyk! Co ja się będę ograniczał? Boże, jak te koniczyny latają! Mm. Takie coś jest potrzebne człowiekowi, wiecie? Żeby taką zwierzęcą agresję rozładowywać właśnie w taki sposób. Żeby po prostu grać sobie w tego typu, w tego typu kody i, i potem nie ten, bezpośrednie trafienie jeszcze tutaj. I potem nie wyładowywać agresji na innych. Tak sobie tutaj mogę postrzelać, tutaj popatrzę, jak wszyscy giną i jest okej. Jest miło, no, co się będę oszukiwał. A kurczaczki, myślałem, że rozpadnie się ta wieża na drobne kawałeczki. A to nieprawda. Boże, ale jakie to jest... To tak dobrze odzwierciedla to takie piekło wojny. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Nawet Call of Duty pięć na mnie nie robiła takiego wrażenia na razie. Jak na razie Black Ops jest lepszy, ale jeszcze muszę zobaczyć, jak będzie wyglądał multi... Alleluja! Jak będzie wyglądał multiplayer! Wiecie? Bo jednak w Call of Duty pięć bardzo fajny był też multiplayer. Te tryby były dosyć zróżnicowane. Było dużo map. Całkiem, całkiem, moi kochani. Spróbujemy przejechać... Pyk! Tak, dokładnie tak. Musi się załatwić, zrozumiałem, nadlatujemy, wszystko super, światło lukowe, wykonujemy nalot. Bajum kick! Bajum kick? Co to w ogóle za... Ja, ja... Bajum kick, co ja mówię? Jesteśmy w jakimś pieprzonym jeepie, jest tak epicko, jest tak miło, tak milusio, tak dobrze. Hudson wychodzi, Hudson, Hudson, wychodzimy. To początek czegoś innego. I ten rockowy klimat.
You look like hammered shit, Mason.
Hello!
It's good to see you out.
Witamy w Wietnamie, dzień dobry.
Jason Hudson, C I A. We're here to talk about your encounter with Russians in Laos. We got word a defector might be in place.
O jakimś zdrajcy się musimy dowiedzieć teraz. Hudson bez okularów wygląda dziwnie, wygląd się nie liczy. Badumc z pozdrowieniami dla wszystkich powierzchownych kobiet.
The Tet Offensive was the beginning of the end, when America really started losing the war. Inside the M A C V compound in Hue City, you established contact with the Russian defector.
Radziecki zdrajca.
No!
We know you did. He turned himself in at M A C V. You Were there, Mason. He had intel on Dragovich, everything, but it was a lost cause.
Shut the fuck up!
The N V A had surrounded the city. MACV had all but burned to the ground. The defector was surely dead.
Z tego co pamiętam, to zdrajcą będzie Reznow.
He wasn't dead!
It was a lost cause, and you still went in. Why?
His protection team had gone dark. I couldn't accept that he was dead. I needed that fucking dossier!
Albo to nie Reznow? Nie wiem już sam. Potrzebujemy jakichś cholernych materiałów. Zostaliśmy tam wysłani bezpośrednio po to, żeby się spotkać z tym gościem, no. Musimy dopaść Dragowicza, tak nam prezydent Kennedy kazał. Ja, ja się przejmuję tym, co prezydent Kennedy mówi. No kurde, nie pierwszy... Jezus, nie każdy, nie, nie, nie każdy, kurczę, przyjmuje polecenia od prezydenta Kennedy'ego, goddammit. Ocieplanie szajderka, żeby było milusio.
Hue City.
Kryptonim Oscar, miasto Hu.
That's when things really started to unravel for you, Mason.
Nie mogą wpaść. A, dowódca zespołu ewakuacyjnego, czyli teraz, jak mnie mam, działamy tak jakby w pojedynkę.
We're here to yank a defector with vital intel on Soviet involvement in Nam.
dziewiętnasta godzina, więc jest wieczór.
We lost contact with his security team. He may be holed up in the M A C V safe room.
Wow! Jeśli jeszcze żyje, znajdziemy go. I złapali, znaleźli, mia- złapali miasto, Boże, znaleźli miasto, nieźle. Spłonęło doszczętnie. Tak jak mówił ten, ten taki nasz kochany głos. W intrach. Dobra, jedziemy z tym koksem, panowie. Jo! Ah! Piękne, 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 piękne. O Jezus, spadło! Spadł! O kurczaczki. A ja się trzymam linki, ale jaja. Uhu! Jolo, dzień dobry. Lima dziewięć spadamy. My nie, my jesteśmy już w budynku, nie ma problemu. Hotel dziewięć wraca. Hotel dziewięć nie wraca. Hotel, widzicie co się dzieje. Pyk, czask, bum, tam, a, gruchot kości, bum, następny. Super. Dziękuję, można ładować go amunicją zapalającą. Jak to dokąd idziemy? Jak to dokąd idziemy? Pojedziemy po naszego przyjaciela. Wow, ale super! Padżunki! Jakie to jest epickie, Boże! Jak ja się przejmuję. Bum, kadżum, kadżum! Kadżum, kadżum! Kadżuma! Czu, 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 aleluja, płońcie! Stój, bo cię postrzelę, Wietnamczyku. Ty nie myśl sobie, że ja nie wiem, kim ty jesteś, koleżko. Właściwie nie wiem, ale chciałem go przestraszyć, wiecie o co chodzi. Przepraszam, że się tak y, bardzo... Wejście smoka, ale wiecie o co chodzi, no. Zginąłem, spłonąłem, dlaczego? Bo się bawiłem ogniem. Od y, ognia, coś, coś tam ogniem się bawisz, od ognia... Nie. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie, goddammit. O, nasi! Thompson, Bowman, wszyscy przylecieli, hello! A tu próbował mnie zaskoczyć, ale jakie to jest piękne, jak oni się... Jak strzeli się w jakąś grupkę, jak oni wszyscy płoną. Zostaw... O, ale mnie ktoś uratował, ale mnie ktoś normalnie uratował. Komando z granatnikiem. Wow, fajna nazwa na broń. Komando. Ej, zostaw tego gościa. Weź, wstawaj, chłopie. Nie masz problemu. Nie masz żadnego problemu, możesz uciekać. Współpraca jest dowodem waszej winy.
O, tradycja partii, czyli to miasto po prostu było po stronie Ameryki. I teraz ponieśli za to konsekwencje. A my już tu nic nie możemy robić, chociaż wracamy do zniszczonego miasta. Lima dziewięć.
Roger that, Lima Niner. Moving on.
Dobra, my się musimy zgibnąć, bo tu już Wietnamczycy całe miasto zajęli.
Safe room just ahead.
Wow, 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 jak on pięknie spadł z tych schodów! Boże, jak on pięknie spadł z tych schodów, ludzie!
Safe room is down there.
Nie strzelaj po tym cywilu, cholero jadna, co ci zrobiła, no? Co ci zrobił właściwie, bo to on był, no. A tam kto? Cywil do mnie strzela, patrzcie. Nie, to nie cywil, Wietnamczyk cholerny, zapasiony, wypasiony i w ogóle tego typu sprawy. Ale plama! Plama krwi. Ej, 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 nie ma takiego uciekania, nie ma rzucenia granatami, nie ma takiego bicia, moi kochani.
Safe room's been breached.
Czysto schron został zdobyty, wszystko gra. Dzień dobry, dostałem jałkę.
Got him!
Że jak oni pięknie spadają. O, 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 o. Kto mi tutaj będzie?
So where's your contact?
He might have fallen back to the command room.
Gdzie twój kontakt? Gdzie są materiały wywiadowcze, moi kochani?
He may still be alive. Let's move. On me.
A nie wiem już sam. Nie, nie będę tego zbierał, po co mi? Na co mi to? Mnie to wszystko jedno. Dobra, robimy wyłoma. Padum. Jolo! Ale kurczaczki, miałem cię zdjąć za pierwszym razem, a nie tak, że za drugim.
Target down!
A rozbiję te szyby, bo dlaczego nie?
The safe room's on the other side of the war room.
Bo mogę, kto bogatemu zabroni, jak to mówi zawsze Michał. No i w sumie ja też już teraz tak mówię. W ogóle, moi kochani, przymierzam się do nagrania Lego Marvel, chociaż nie wiem, czy wy nie oglądacie Black Opsa już po Lego Marvel. No ale ja jeżeli tak, to... Jeżeli tak, to sorry, jeżeli nie, to macie, macie newsa, moi drodzy. Macie newsa. Będzie Marvel, będzie Marvel. Tak postanowiłem, że będzie Marvel. Nie wiem, czy z Karbonem, czy z Michałem, to się zobaczy jeszcze. Ale na pewno będzie na tym kanale najnowsza część Lego, moi drodzy, moje kochane dziubaski. Ja mam nadzieję, że wy nie macie nic przeciwko, że ja tak słodko do was mówię, ale ja po prostu darzę was takim uczuciem, taką sympatią. Ja tutaj nie muszę nikogo udawać. Mogę tak, tak pięknie opowiadać o wszystkim i tu wszyscy jesteśmy równi w ogóle. Znaczy, no może nie wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy ci, którzy potrafią, z-, i, umieją ortografię naszą, kochają nasz język polski, są równi tutaj.
Lima Niner, sit rep, over.
Tak mi się wydaje. Dobra, czujmy się w grę. Wietnamczycy zajęli północne D P W, jesteście odcięci, Boże! Dlaczego? Cholera, o nie, przyjąłem Lima dziewięć.
Roger that, Lima Niner.
Chcemy się ewakuować, przegrupowujemy się, panowie.
Let's go.
Mason, a to ja. Ruszamy! Och, dobra, super.
He should be in one of these rooms.
Okej, tutaj powinien być gdzieś nasz kochany...
Take the door at the far end of the hallway.
Okej, spokojnie. Padumc! O! O Jezusku! Co ty robisz, chłopczyczku? Dobrze, gdzie... Reznow! Wiedziałem, że się spotkamy.
Mace.
Reznov. How'd you get out of Vorkuta? Never thought I'd see you alive.
Nor are you, my friend. I am here with a warning. Your government would do well to heed.
Reznow! A!
Dragovich is planning an attack on the West.
O mój Boże! A to brutal.
Dragovich, I knew we'd see him again.
A tu ktoś umarł.
His influence spreads like a cancer. Even the Kremlin does not know what he is truly planning.
O Boże, Dragowicz przejmuje całą kontrolę.
He must be stopped, Mason.
Trzeba go powstrzymać. Powstrzymam, okej, Reznow. Ja masz to jak w banku, ale gdzie jest, gdzie jest Bowman, Wood i w ogóle Wood, Wood, tak. Tu są materiały wywiadowcze dla Kilosika. Dziękuję bardzo. No, a tu są, dobra. Woods, to twoi ludzie?
I
Woods, Bowman, Reznow. Wiktor, Boże, jak ja kocham to imię, to jest świetne imię, nazwę tak syna. Wiktor, Nikodem i Daria. Boże, jakie to będą piękne dzieci po ojcu. Albo po, nie, po matce. Po ojcu będą mądre i towarzyskie i sympatyczne, mm, wy, wygadane. Boże, jakie ja będę miał śliczne dzieci.
You just be there.
Co się stało z tym panem? On już nie żyje, wbij mu tam adrenalinę i tyle, no i...
Support for this shit.
Wiem, potrzeba wsparcia powietrznego, ale jolo tutaj jest. Nasi, nie, sorry, sorry. Radio, tak? Dawaj, da, daj mi radio.
Pull it together.
Daj mi radio, ja to załatwię.
U S M G? Just give me the radio.
No, to ja wywołuję tutaj... Proszę nam pomóc w miejscu oto tym. Tutaj proszę zbombardować. Albo tu proszę zbombardować ten budynek. Dajcie znać, gdy będziecie potrzebować. No my potrzebujemy. Tutaj proszę bombardujemy wszyscy ładnie. A ja zdejmę tych, co są na dachu. I patrzcie teraz. Wow! Mmm, te kochane śmigłowce tyle razy nam uratowały dupę już w tej grze. Pięknie. Subcio. Tak zwane subcio, no. Ej, ale nie strzelajcie mi po moich Amerykanach. Są dobrzy ludzie, oni chcą wrócić do domu jeszcze. Aha, mam wesprzeć, dobra, czołg. Nie bój ty się. Ze mną, skarbie, jesteś tak, kurczę, bezpieczny. O Jezus, jak, jak, jak ja na tej skarpie byłem. A psu to coś mnie tutaj dostałem normalnie. A wejdę sobie na górę może, co? Zrobię takie jolo, dzień dobry. A nie ma schodów do góry. O, przepraszam. Widzę, że ja nie w porę. A wiecie co? Wyciągnę troszeczkę większą artylerię, albo nie. Proszę mi to zniszczyć, ten budynek w Trimiga, bo nie podoba mi się jego struktura. Wewnętrzna, zewnętrzna, architektura już przestarzała. Do rozbiórki, moi kochani. Andrzej, dajesz dalej. Z pozdrowieniami dla Karbona. A to Reznow, ale bym cię postrzelił, koleżko. Ale bym cię postrzelił. Co jeszcze znajdziemy ciekawego? Czy jakieś dane wywiadowcze dla Kiloska się znajdą? Może dane wywiadowcze dla mnie, dane wywiadowcze dla mnie. Niestety nie. Ojej, weszłem do kibla. A w ogóle jaki ubogi, ubogi kibel, tylko umywalkę tutaj mam. Nawet nie mają... To właściwie nie kibel, tylko umywalka. Nawet nie można nazwać tego mianem łazienki. O, wywiadowcze dane, no ja, ja to wiedziałem, jak ja to czułem w kościach moich kochanych. Czy ja mogę wezwać wsparcie? Proszę zniszczyć ten budynek. O kurczaczki.
Zniszczcie to. Transporter zniszczony, o mój Boże! Jak mam go zniszczyć? Tu mi zginął żołnierz, ja muszę go, kurczę, pochować teraz jakoś, nie wiem. Dobra, co ja mam zrobić? Mi lepiej powiedzcie. Jest tu coś ten, jak mogę go zniszczyć? Przepraszam. Poszukuję. A, to nasz, przepraszam. A to już zniszczyli ten czołg, tak? Szybkie hopy. Dobre Amerykańcy. Boże, jak mi miło z wami tutaj, panowie. A to... Jezu, ja już nie wiem, do kogo ja strzelam. Miło mi bytować z Amerykańcami. Eee, dlaczego ja nie mogę rozwalić tego, tego arbuza? Skandal. W kodzie czwórce już to naprawili. Znaczy, właściwie nie. Znaczy, właściwie w kodzie czwórce to było, a tutaj to zepsuli. Tak to miałem powiedzieć. Zaznacz tego sukinsyna. Aha, a, sorry, sorry. Proszę, bierzemy go, bierzemy go tam na dwa razy, panowie. Wiktor, Zulu, siedem, Foxtrot. Foxtrot, brawo, potwierdzam X-ray, Texas, zrobię im piekło. Dziękuję, Texas. Do zobaczenia na Mississippi. No i ogólnie patrzcie jak... Jak niższej. O, jak wywaliło go do góry. Dobra, ej, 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 ręce do góry! Urząd Stanu Bezpieczeństwa. Znaczy, <laughs> chciałem powiedzieć Urząd Bezpieczeństwa, ale to nie Polska. Eee, znaczy nie P R L właściwie. Eee, oj, kurczę, Resnow, proszę, ostrożnie, bo cię tu zabiją. Chciałem powiedzieć Rząd Stanów Zjednoczonych, ręce do góry. Ale super się strzela. Mnie to tak odpręża, moi kochani. Ja, ja bym mógł tak całymi dniami po prostu przechodzić tego, tę kampanię. Nic mi się nie zacina, mogę pogadać sobie sam do siebie, przez co ćwiczę pewność siebie to raz, a dwa jeszcze ćwiczę yy, sposób wymowy, słownictwa, staram się dobierać odpowiednie zdania, yy, kształtuję też podzielność uwagi, bo muszę jednocześnie grać i komentować. To jest tak wspaniałe i jeszcze yy, poznaję siebie tak naprawdę, bo tylko tu jestem prawdziwy, a ja czasami większość praktycznie dnia spędzam na graniu kogoś, kim nie jestem, moi drodzy. I to jest okropne. Ach, co tam się dzieje? Z nieba spada ból. Prawda, że spada? Spada. Z nieba spada ból i grad. Badumc, takie tam joke'i. No jakie to śliczniusie wszystko, jakie to śliczniusie. Bardzo dużo się dzieje na tym ekranie. Pamiętam, że jak Weronika oglądała... A, korczeczki! Jak Weronika oglądała pierwszy odcinek tego właśnie, to powiedziała, że nie mogła się przyzwyczaić do tego, bo tak dużo się działo na ekranie. Okej, moi kochani, osiągnięto punkt kontrolny. Ja tutaj zrobię malutką przerwę, znaczy malutką przerwę. Zakończę tu ten odcinek i zapraszam was do kolejnych. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć i bye.